Bardzo fajny. Były ciężkie warunki były, a udało się dość dobrze skoczyć. Drugi skok tak trochę postawiłem bardzo wszystko na jedną kartę, na takie full ryzyko i wszystko wyszło za wcześnie niestety. No i w ogóle próg nie oddał, także no szkoda drugiego skoku, ale no tak jak mówię, chciałem przyryzykować, tak postawić wszystko na jedną kartę i się nie opłaciło. <laughs>
Wczoraj sypał śnieg, jutro prawdopodobnie będzie ulewa, a dzisiaj potężna mgła. Które z tych warunków tak najbardziej wam utrudniają skoki?
No dzisiaj faktycznie mgła była dość mocna, nic nie było widać. W powietrzu też jak się wylatywało, to tak ciężko było cokolwiek zobaczyć, ale dało się skakać, także to jest ok, a wczoraj znowu był śnieg, to też trochę utrudniało, jeżeli chodzi o rozbieg. No jutro ulewa, to zobaczymy, jak będzie na ulewie. <laughs>
Kibiców nie widać, ale chyba słychać. Czy to dodatkowo was jakoś tak wspiera tutaj w Oslo?
Jak zawsze nasi kibice tutaj licznie przybyli i to jest super, także nic, tylko im dziękuję. Wspierają i będziemy skakać dla nich jak najlepiej.
Dzisiaj znowu zamykałeś naszą drużynę, skakałeś jako ostatni. Jak ocenisz występ całej reprezentacji? Jest to kroczek do przodu, czy jest niedosyt jednak?
Więc wiadomo, że zawsze, zawsze można lepiej. Dzisiaj było nas stać na szóste miejsce. Fajnie w drugiej serii widziałem, że Andrzej i Dawid bardzo fajnie skoczyli. Kamila nie widziałem niestety, ale no, na spokojnie niech robi swoje. Ja szkoda tego drugiego skoku, no bo mogło być trochę lepiej.